Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dwóch wyjątkowych gości, a w zasadzie trzech. Pierwszy to jest Kia EV6 nasza, którą byliśmy za kołem podbiegunowym. Drugi najważniejszy gość to jest Michał z kanału Na Prąd po Polsce. A trzeci gość wyjątkowy, którym dzisiaj będziemy podróżować, to jest Dacia Spring. I właśnie dzisiaj Dacią Spring razem z Michałem sobie pojedziemy w małą podróż, przetestujemy zużycie energii, pojedziemy na stację ładowania, porozmawiamy i Michał też powie, jakie są jego wrażenia z Dacia Spring.
No zobaczymy, czy da się tym jeździć, bo podobno się nie da, ale sprawdzimy.
Sprawdzimy. A Was przy okazji zapraszam do oglądania filmu z wyprawy za koło podbiegunowe, który już jest na kanale. Możecie sobie zobaczyć, jak przez 15 dni pokonaliśmy prawie 7000 km tym samochodem. Na początek zapraszam Was do zakupu mojego nowego kursu Jak kupić Teslę. Jest to kurs, w którym przekazuję całą swoją wiedzę odnośnie Tesli, odnośnie procesu zakupu. Kurs, który pozwoli Wam poczuć się pewniej, gdy będziecie odbierali swój wymarzony samochód. Więcej informacji w opisie filmu. Zapraszam do oglądania. Ten model to jest Dacia Spring Electric Expression. Jest to samochód nowy z tego roku. To jest egzemplarz z nowym logo, bo poprzednie wersje były z starym znaczkiem, a to jest najnowszy. No i wsiadamy i to jest mój pierwszy taki dłuższy test, będę miał go przez 3 dni. Zobaczymy, jak się sprawuje. Jak Ci się podoba, Michał?
No jestem zszokowany, <laughs> że tak ładnie może Dacia Spring wyglądać, a to dlatego, że dzisiaj jedziemy nietypowym kolorem. W środku pachnie jeszcze fabryką i zawsze ten sam problem.
No tak, ja wiesz... Tak, no
Jak się to odpala? To jest procedura startowa.
tak.
Mamy zwykły kluczyk.
No właśnie, ja teraz podtrzymać, pokażesz to naszym widzom, jak to wygląda. Mamy kluczyk, trzeba go tutaj włożyć, tylko teraz tak, ja zostawiłem na neutral, czyli jest ok. Teraz przekręcam go jak w aucie spalinowym, wyświetla się komunikat OK i że wszystko jest ok i wszyscy są cali. Możemy wrzucić wsteczny, mamy kamerkę bardzo fajną i możemy ruszać. Procedura odpalania jest identyczna jak w samochodzie spalinowym, tyle że nie słychać takiego warkotu po uruchomieniu.
Jedynym objawem, że auto jest gotowe do jazdy, jest OK, które się nam wyświetla, tak.
Okej, <laughs> tak.
I to takie dość nieduże, więc trzeba się skupić.
Najgorsze jest to od razu, że tutaj nie ma gdzie schować kawy, nie? I teraz ja muszę ją trzymać, bo mogę ją włożyć do drzwi, ale ten uchwyt w drzwiach jest taki trochę wątpliwy.
To może ja podtrzymam tą kawę.
Dodam jeszcze tylko, bo nie każdy może kojarzyć Michała, ale Michał prowadzi jeden z największych kanałów na YouTubie w Polsce o elektromobilności. Powiedz coś więcej, co tam robisz, jak to się zaczęło?
Tak, generalnie zaczęło się, znaczy kanał zaczął się na poważnie 4 lata temu od naszej pierwszej wyprawy Nissanem Leafem 30 kWh. Pojechaliśmy z Krakowa nad Bałtyk. Sam nie wierzyłem wtedy, że da się to zrobić. Nawet miałem jakiś nocleg zaplanowany w połowie drogi, ale okazało się, że to w sumie nic trudnego.
I co, lałeś nocleg?
Olałem nocleg, pojechaliśmy po prostu na strzał. Oczywiście ładowaliśmy się za często, za długo, wszystko robiliśmy na wyrost, jechaliśmy za długo, ale w sumie spodobała nam się ta jazda elektrykiem. I już kolejną wycieczkę taką z premedytacją pojechaliśmy nie jako wyzwanie, tylko pojechaliśmy elektrykiem, bo stwierdziliśmy, że w sumie przyjemnie się jedzie, może trochę dłużej, bo w przypadku takiego Nissana z małą bateryjką, no to to była długa podróż, ale przyjemnie, przyjemnie to wspominamy. To były czasy jeszcze darmowych ładowarek i wszędzie nikogo na ładowarkach, więc to były najlepsze czasy na elektromobilności.
No, to były naprawdę świetne czasy, nie? Wszyscy narzekali, nie? A my się cieszyliśmy, że darmowe, bezproblemowe.
Tak.
Dzisiaj już tego nie ma, dzisiaj jest sytuacja zupełnie inna.
Dzisiaj jest zupełnie inaczej, natomiast dzisiaj mamy dobrą przyszłość przed sobą. Dzisiaj z Michałem z Elocity rozmawiałem. Ma być sporo hubów ładowania. One wszystkie są już w takich planach przedprodukcyjnych, że tak powiem, te huby ładowania. I myślę, że rok, dwa i się zmieni. Huby ładowania zmienią obraz elektromobilności w Polsce, bo będziemy po prostu jechać na pewniaka, nie? A dzisiaj na te pojedyncze ładowarki to
Tak, zawsze, nigdy nie wiesz, czy trafisz, nie?
czy będzie zajęta, czy nie będzie zajęta, to już to jest zdecydowanie dzisiaj niefajne. No i tak od 4 lat nagrywam przeważnie co tydzień, a czasem nawet częściej jakiś odcinek na YouTube'a. No potem prawie 3 lata temu do naszego parku w garażu dołączyła Kia e-Niro. Kia e-Niro zaczęliśmy jeździć do Chorwacji, no i tak jeździmy sobie tymi elektrykami, gdzie się tylko da. A przy okazji dwóch kolegów mnie kiedyś prosiło, żebyśmy pojechali do Zakopanego i tak się zaczęła seria, którą...
Zakopane, tak.
Tak, Zakopane test, na której byłeś.
I taki film możecie właśnie zobaczyć też u Michała. Te materiały są wypuszczane w tym samym czasie prawdopodobnie, więc jak to oglądacie, to już taki film możecie u Michała zobaczyć ze mną i z moją Tesla Model S, którą zabraliśmy na wycieczkę do Zakopanego. Michał, słuchaj, miałem zawsze takie marzenie, takie dość nietypowe, które dzisiaj uda się spełnić. Chodzi o to, że chciałem zawsze podjechać Dacią, najtańszym elektrykiem, do salonu Tesli.
No to możemy spróbować.
A za chwilę tak się składa, że będziemy przejeżdżać obok salonu Tesli. Michał jeszcze w salonie nie był, więc zabiorę Michała Dacią Spring na taką wycieczkę krajoznawczą w Warszawie i pojedziemy sobie najpierw do salonu Tesli, a potem pojedziemy ekspresówką w stronę Wyszkowa. Tam przetestujemy sobie zużycie energii. Ja lubię skrajności, dlatego ja bym chciał jechać z maksymalną prędkością możliwą i jestem ciekawy, jak ten samochód wypadnie. Mamy w tym momencie 90%.
<laughs> Nie wiem, czy mam się bać.
Nie no, to nie wiem, ile to wyciąga nawet, ale myślę, że to 130 to da radę chyba, nie?
<laughs> Zobaczymy. Sprawdzimy.
Podjeżdżamy już pod salon. Jak się czujesz? Pierwszy raz?
No, są, powiem ci, emocje. Nie byłem nigdy w salonie Tesli. Nie wiem, jak to się stało. Byłem, nie wiem, czy byłeś w Chorwacji. Jest Muzeum Tesli.
Nie, właśnie wiesz co, byłem, przejeżdżałem, ale nie byłem.
Przepiękne miejsce.
Kiedyś widziałem na twoim filmie, że tam gdzieś ładowareczka jest chyba też, nie?
Tak, darmowy słupek, więc polecam.
Tak. Ale plusem tego, że przyjechaliśmy tutaj Dacią, jest to, że być może uda nam się znaleźć miejsce parkingowe, bo to auto jest bardzo, bardzo małe. A tutaj jest ciężko zawsze zaparkować. O, tutaj stoi nowy pledzik.
WWL to chyba jest Tesli zarejestrowany, testowy.
Tesla Parking.
Tak, i tu wjeżdżamy sobie. Po prostu muszę tak wjechać, o, żeby spełnić moje marzenie.
Jać.
Jesteśmy tutaj. Zobacz, ile Tesli.
No, w życiu tyle elektryków nie widziałem w jednym miejscu. Choć jak przyjedzie się do Krakowa, to w ciągu dnia można kilkadziesiąt elektryków spojrzeć, znaczy zauważyć, nie? Po drodze jadąc przez miasto.
No tak.
O, cofamy.
Ja myślałem, że będzie pikać jak śmieciarka, ale nie, tylko raz.
Raz a porządnie, ma ostrzec wszystkich, a potem mają uważać.
Tak. Ale widzę, że nowe pledy dojechały. X-y, czarne.
No ładnie się prezentują do tego słońca dzisiaj. To trzeba im przyznać.
Jak, Michał? Fajnie?
Podoba mi się. Kurczę, takie miejsca mi się podobają. Są miejsca, gdzie już więcej elektryków jest jak spalinówek.
No. A bardzo właśnie rozmawiamy o tym, że bardzo dużo widać tutaj ogólnie w Polsce elektryków. I ja tutaj też zauważyłem, że bardzo dużo jest zarejestrowanych SEG pledów. Na przykład tutaj mamy, o, to jest SK Gabora, naszego znajomego, GoPlate, fajna, fajna tablica. I coraz więcej takich samochodów jest tutaj zarejestrowanych, czy to w serwisie. Miejmy nadzieję, że nie, chociaż ta jakość spasowania naprawdę jest tragiczna w S-kach i w X-ach. W Y-kach i w trójkach jest super, ale jest ich tutaj coraz więcej takich zarejestrowanych, więc chyba się psują dosyć mocno.
Miejmy nadzieję, że to nieprawda.
Że to nieprawda. <laughs> Dobra, wracam.
Znaczy ja mam wrażenie, że nie wiem jak ty oceniasz, ale że trójki i Y są już kolejną generacją. Jakoś lepiej im to wyszło niż S i X, nie?
Tak. Ale wiesz, SKX też jest kolejną generacją i to w sumie tą jeszcze poważniejszą, nie?
No w sumie tak, no.
No bo SK była pierwsza produkowana, a nadal jest słabo spasowana.
No ale trójka Y to już są nowe maszyny odlewnicze, nowe...
Tak, no to już jest inna technologia.
Inna technologia. To podejrzewam, że dalej idzie na tych starych, nie?
A właśnie, jak już jesteśmy przy jakości, nie? Jak oceniasz tutaj spasowanie tego samochodu i...
Powiem szczerze, że całkiem to nieźle im się udało. Zazwyczaj jest problem, jeśli się łączy metal z plastikiem. No i tutaj widać, że nie do końca im wyszło, bo tu mamy mniejszą krawędź, tu większą.
Mhm.
Kolory się troszkę różnią, ale myślę, że Springowi można to wybaczyć.
Ale generalnie jest ładny. Tak, ale ładny. O.
Generalnie jest dobrze zrobiony.
I ładny jest, naprawdę ten kolor mi się podoba, te pomarańczowe wstawki są fajne. No i białe napisy. Tak wygląda rasowo, ale to nowe logo.
No. Ale za wąskie opony, kurczę.
Tak, ja miałem taki w Tico, ja miałem...
Nie wyglądają rasowo.
Czekaj, to są czternastki, czy co to jest?
Nie wiem, czy nie mniejsze.
Czternastki.
Czternastki?
Tak, ja miałem dokładnie takie samo w Tico, mój pierwszy samochód.
Trochę przypomina mi to Tico.
Mówiłem... Tak.
Matiz, Tico.
No i jak tu już jesteśmy, to od razu zobaczymy sobie,
Bagażnik wydaje mi się, że jest całkiem obszerny, bo miałem okazję kiedyś obcować z tym pojazdem. Nie ma dostępu.
co jest nasz bagażnik.
Kick sensora też chyba nie ma.
Nie, tu chyba nic nie ma. Jest przewód Type 2. Zasilacza pani mi nie dała, bo nie chciałem. Dywaniki welurowe, zobacz.
O, w standardzie.
W standardzie, no. Chyba że to jest dodatkowo płatne. No i tutaj mamy koło zapasowe, <laughs> pełnowymiarowe i półeczka.
Pełnowymiarowe. Nie, bagażnik jest naprawdę jak z kompakta, nie? Także bagażnik na plus.
Natomiast nie należy zapominać, że to jest krótkie auto.
No potrzymaj mi kamerę, ja teraz wsiądę za siebie. Ten fotel jest ustawiony pode mnie.
No właśnie, test dwumetrowca.
I całe szczęście, że tu w tym fotelu nic nie ma, że jest pusty i mogę wbić w niego kolana. To tak to się mieszcza.
Dobrze, że ja tam z przodu nie siedzę, bo byś mi je wbijał w plecy.
Tak, moją bujną czupryną trochę zahaczam o podsufitkę, ale poza tym, no powiedzmy takie auto, żeby przejechać kilka kilometrów, to jak najbardziej jest spoko, są nawet elektryczne szyby z tyłu. I to w odróżnieniu do tego z przodu, to one mają tutaj przycisk w drzwiach, a nie na kokpicie, tak jak z przodu.
Mhm.
No i tutaj takie piękne chromowane klamki. No i co ważne w tym samochodzie, to mamy tutaj bardzo dużo piano black, więc ten samochód powoli próbuje być takim chyba premium, nie? Zobacz, jakie piękne piano black.
Akurat ten wzorzec od marek premium mogliby darować sobie.
Tak, bo to jest akurat uciążliwe, nie? Znaczy, to miejsce jest dobre, bo tu się nie porysuje, ale jak na przykład masz tutaj, czy tak jak było kiedyś w Teslach Model 3, to się wszystko rysowało, nie?
Tu będzie słabo wyglądało.
Tu coś rzucimy klucze i już się porysuje. Tutaj to jeszcze w miarę, tylko że z drugiej strony to też ma taką wadę, że odciski palców będzie widać.
No zdecydowanie, ale myślę, że Daci można to wybaczyć.
Tak.
Najfajniejsze w takich tanich autach jest to, że im można dużo wybaczyć. Gorzej jak wsiadamy do auta za 300 czy 400 tysięcy i wtedy mamy dużo oczekiwania i wtedy jest ciężko wybaczać różne rzeczy.
Dokładnie.
A tutaj w Daci co tam?
To jest właśnie fajne, co powiedziałeś, bo ja uważam, że właśnie te tanie samochody mają to do siebie, że po prostu tam wchodzisz i tak mówisz, o, ale fajne, o, ale fajne, to za tą cenę takie coś, o, klimatyzacja w tej cenie, elektryczne szyby w tej cenie, a wiesz, że wchodzisz do, nie wiem, do jakiegoś elektryka za 300-400 tysięcy złotych i już zaczynasz narzekać.
Tak.
Znaczy, nie mówię, że ty, ale często tak jest, nie? Że już się tak patrzy tak z góry trochę, nie? Jakbyś patrzył z perspektywy tego, tak, bogatego, który patrzy na biednego, nie?
Tak. Zaczynamy wybrzydzać. Mhm.
Patrz, kolejna laweta.
Pełna Tesli.
Przejedziemy sobie może obok. Patrz, tu wszędzie stoją samochody. Aha, i tutaj będzie supercharger. To też możesz pokazać tutaj. Chociaż już to mówiłem wiele razy, że w tym miejscu przy tym płocie prawdopodobnie będzie stało kilkanaście superchargerów. Już wkrótce.
No i to jest świetna informacja, bo każda kolejna ładowarka zbliża nas do tego, co dzieje się dzisiaj na zachodzie Europy, nie?
Tak. Patrz, pokaż co zjeżdża tutaj.
Tam, no popatrzcie, jak to wygląda.
Y.
Właśnie tutaj siłowniki opuszczają Y, żeby mogły zjechać z lawety i nie będą miały pospalanych sprzęgieł, tak jak to się działo często w autach spalinowych.
Tak.
Miałem osobiście taki Citroena C5, który miało spalone oryginalnie sprzęgło.
Bo ktoś zjeżdża z lawety?
Przy wjeżdżaniu na lawetę prawdopodobnie było spalone, a potem była długa przeprawa z producentem, bo on twierdził, że to ja spaliłem. Mówię, gdzie, kiedy, jak? <laughs> Jakim cudem, nie?
Właśnie.
Milion kilometrów przejechane, gdzie ja to sprzęgło miałem spalić? Jakim, jak? <laughs> No.
<laughs> No tak.
No ale w końcu się udało, ale trwało to 3 miesiące, nie?
Okej.
Także takie przygody mieliśmy kiedyś, przynajmniej ja, z spalinówkami. W elektryku tych problemów nie ma.
Zobaczymy.
Sprzęgła nigdy nie spalicie. No i jak się jedzie, Danielu?
Nie no, fajnie, wiesz co?
Do 30 na godzinę ma zryw, nie?
<laughs> Tak. Znaczy w ogóle nie ma zrywu, ale kierownica jest taka malutka po prostu, że ja się przesiadłem z Eski, nie? Więc znowu mam ten taki kontrast, że wiesz, zostawiłem Eskę, model S pod salonem Daci i wsiadłem w to i to było takie trochę złe, bo powinienem sobie podjechać tam jakimś innym samochodem. Ale jest tutaj malutko miejsca i przede wszystkim brakuje mi, gdzie jestem przyzwyczajony, że tam podłokietnik, tu mam, no niekoniecznie podłokietnik, ale chociaż miejsce na rękę, a tutaj w ogóle nie mam, dlatego ludzie się śmiali na światłach, jak jechałem tak, nie? <laughs> Bo po prostu brakuje mi tutaj trochę przestrzeni.
No to jest w sumie dobry pomysł, bo ja też nie mam co z prawą ręką zrobić, a tak sobie tutaj <laughs> otwieramy okno i na zimny łokieć, nie?
Wiesz, latem spoko, nie? Ale znowu jak jest zima, no to nie ma gdzie tego łokcia wystawić już.
Gorzej zimą, no dokładnie.
Teraz będziemy wyjeżdżać na ekspresówkę i zrobimy sobie przyspieszenia od zera do ilu się da.
Do V-Maxa.
Tak, bo tu mamy takie fajne miejsce, gdzie mamy przystanek i z tego przystanku sobie ruszymy i tam już mamy ekspresówkę. Tutaj robiłem ostatnio przyspieszenie S-Komplet z rozgrzaną baterią i tutaj zrobiliśmy tam jakieś 2, 2, 4 do setki, a teraz będę miał Dacią Spring, także wciskamy, procedura startu, czyli puszczamy hamulec, auto stoi, dodajemy gazu. To jest gaz do dechy. W ogóle nie widać, że robimy test przyspieszenia, nie? Bo wyglądam, jakbym był emerytem, bym się włączał do...
Ale to wciśnij ten gaz.
No wcisnąłem. Jest do dechy.
A to jest z góry, to może się trochę rozpędzimy.
O! Czekajcie, mamy 90 już. 100. No i powoli się rozpędza. Ale tak naprawdę w ogóle nie czuć w tym samochodzie, cały czas mam gaz do dechy. W ogóle nie czuć w tym samochodzie, że my robimy przyspieszenie. Po prostu to jest tak, jakbyśmy po prostu, nawet nie dynamicznie, tylko po prostu włączali się do ruchu. Poczułeś jakiekolwiek wciśnięcie?
Nie. Ale w ogóle to się cały czas niby rozpędza, ale to w ogóle tego nie czuć.
Tak. No już mamy 126 i o, już się zaczyna takie bujanie mocne.
No już się jedzie bardzo nieprzyjemnie.
Tak, to już jest taki nawet strach, więc przy 130 kończę. No ale widzieliście, jak długo to trwało.
Kończymy. To było dla ludzi o mocnych nerwach.
Tak, no te 14-calowe felgi to mają co robić teraz.
No opony troszkę za wąskie do takich testów.
Tak. Zaletą tego samochodu jest to, że on jest bardzo zwrotny. Zobaczcie, mam maksymalnie skręcone koła i on zawraca praktycznie w miejscu, dlatego ten samochód jest bardzo dobrą opcją do miasta. Tak samo z parkowaniem, tylko jest trochę ciasno, bo po prostu czuję, że z prawej i z lewej strony razem z Michałem to czujemy, że brakuje nam po prostu przestrzeni tutaj. Patrz, jeszcze folia.
No, nówka sztuka.
Tak. Dobra, zmieniamy się. Zużycie na naszej trasie teraz przy 110 km na godzinę wynosi 15,5 kWh mniej więcej. Bardzo niskie zużycie. Auto jest małe i nie jest to komfortowa jazda przy 110 na godzinę. Jak, Michał, się czułeś? Bo ja tak trochę myślę, że...
Znaczy ja jeździłem tym autem i nim się dużo lepiej jeździ jako pasażer. Bo jako pasażer to nie wiesz, że ono się nie do końca dobrze prowadzi, nie wiesz, że do końca nie chce przyspieszać, to cię nie interesuje i wtedy się siedzi bardzo wygodnie.
Mhm. No tak, tylko siedzisz sobie.
Natomiast teraz tak gorsza rola dla mnie. To jest auto takie trochę jak taka S-klasa. Tu się lepiej jeździ jako pasażer.
Tak. A jeszcze takie...
<laughs> Ale z innych powodów.
Jeszcze powiem o systemie utrzymywania prędkości. Tutaj nie ma tempomatu, jest tutaj tylko blokada, którą włącza się tutaj, w sensie limit prędkości, którą włącza się tam. I następnie na kierownicy musimy sobie ustawić limit na przykład do 110 na godzinę, wcisnąć pedał przyspieszenia, ale nie do końca, bo jak do końca wciśniemy, to on przekroczy ten limit. I jak wciśniemy go tak prawie, że do końca, ale nie do końca, to on wtedy sobie utrzymuje tą prędkość na przykład 110 na godzinę. Zapraszam.
Dobra, wsiadam. W wielu samochodach taką wadę odkryłem, bo ja jeździłem na go-kartach i po prostu czasem kręcę za szybko kierownicą. I tutaj, gdy spróbuję takie coś wam pokazać, to nie mam teraz wspomagania. Jak kręcę bardzo szybko, jest wyraźny opór, nie da się zrobić takiego szybkiego manewru, jak ktoś ma szybkie ręce, <laughs> bo po prostu przestaje działać wspomaganie. Ale to w wielu autach spotkałem, więc nie jest to przypadłość Dacii. Po resecie zaczynamy od 12, a potem będzie albo rosnąć, albo spadać. Tak jest to w tym aucie wymyślone. I but w podłogę. Czujesz to?
Nie.
<laughs> Ja też nie.
<laughs> Nawet jakbym pił kawę, to by się nic nie stało.
Ale już w sumie te dozwolone tam prawie 50 jedziemy, więc da się tym jeździć.
Tak.
Nie, po mieście da się tym jeździć na poważnie. Najlepiej samemu, bo tu kolejny pasażer to jest duża utrata osiągów.
<laughs> Ciekawe ile, nie?
Ale można by było zmierzyć.
Jakby to było tak realnie, ile ci zabieram teraz zasięgu?
Myślę, że sekundę do setki mamy gorzej, to wysiadasz.
No, no. <laughs> To i tak byś tego nie odczuł.
<laughs> Ja nie będę tak wolno jeździł. Nie, ja bym wyczuł, ale to nie każdy wyczuje.
19 sekund do setki, 19,1 ma katalogowo ten samochód do setki.
No, to takie
Maksymalna prędkość 125, ale my jechaliśmy 130, więc tutaj jeszcze też.
zazwyczaj podają GPS-owo, a tu jest pewnie zegarowe 130.
No ale to jest ta wersja, która ma 45 koni. Jeszcze ciekawe, jakby sobie poradziła ta wersja 65 konna.
Czyli, że jest mocniejsza jeszcze.
Tak.
O!
Mamy Dacia Spring 45, a jest jeszcze 65.
Mocno, teraz jedziemy po takiej mocno dziurawej drodze.
To jest...
Zawieszenie jest dość miękkie i teraz to doceniam.
Tak. Ale słuchaj, że coś tutaj trzeszczy, nie? To tutaj czuć tą słabszą jakość.
Tak, no tłucze się to zawieszenie. Zawieszenie się tłucze, ale nas nie tłucze na fotelach. A to w sumie jest lepsza opcja.
Tak. No.
Z prawej nic, lewa się wyklepie, tak?
<laughs>
I but w podłogę.
O, teraz było czuć. Czyli metodą jest, jak chcecie komuś zaimponować takim...
No.
I tu w lewo, na Warszawę. Jak chcecie komuś zaimponować parametrami tego samochodu, to trzeba po prostu przycisnąć na zakręcie.
Tak jest, o, nawet zerwało.
O, nawet zrywa trakcję. No to no, robi wrażenie, powiem ci. Zaimponowałeś mi.
No.
<laughs> Mnie osobiście Dacia Spring wkurza w carsharingach, bo bardzo często, nie wiem czy w Krakowie też tak macie, ale bardzo często blokuje stację ładowania i moc ładowania tutaj to jest 30 kW maksymalna, a jak jest zimna bateria, to jest jeszcze niżej.
No i popatrz. Już wiem, co powiesz, mamy.
I już nieraz miałem taką sytuację, że podjeżdżam sobie na ładowarkę Greenwaya na przykład w Atrium Reduta w Warszawie, która ma 90 kW. No i Dacia Spring podłącza się na złączu DC, na CCS-ie i ładuje się z mocą na przykład 10 kW. No i patrzę, że ma 10% baterii, no i nie da rady szybciej, bo ma zimną baterię. No i to jest często denerwujące. Nieraz miałem tak, że 2 czy 3 godziny taka Dacia Spring blokowała ładowarkę. Bo ona ma nie dość, że niską moc, to jeszcze jak jest zimna bateria, no to też jest ta moc jeszcze odpowiednio niższa, więc w niektórych przypadkach lepiej nawet podłączyć ją do AC, tylko że AC znowu ona ma 6,6 kW.
Co jest kolejną wadą niestety, jednofazowa ładowarka pokładowa.
Dokładnie. Tak. No jak ktoś jeździ tym i ma możliwość ładowania w domu, no to spoko, bo przez noc naładuje. Prawie. Zależy ile jeździ. Ale na szybkich stacjach ładowania to już jest tutaj problem z tym samochodem.
No, a do tego jeszcze to auto potem zaczyna powyżej 80% z tego, co pamiętam, ładować się powoli, a te carsharingi ciągną twardo do stówy zazwyczaj, <laughs> więc działają na nerwy innym użytkownikom.
<laughs> Tak. Nawet jak już się naładują do stówy, to i tak operator tych samochodów zawsze stwierdza, że no zobaczmy, może jeszcze trochę wyciągnie, może jak zostawimy go na 5 godzin podłączone do ładowarki i po zakończonym procesie ładowania, to jeszcze może się coś wykręci.
Tak, może 105.
Tak. <laughs> Więc tutaj naprawdę te carsharingi mocno testują i próbują przyładować te samochody <laughs> do ponad 100%. Jak Michał się jedzie?
No, takie 90 się nie boję, więcej to już tak nie do końca. Ciekawy efekt jest, jak próbuję skręcać. Coś jakbym płynął statkiem. Auto się przechyla, nie do końca skręca. Nie ma tego efektu, jak jeździmy do 50 na godzinę, natomiast na autostradzie no czuć, że tu jest bardzo miękkie zawieszenie, jakieś by się tu przydały lepsze stabilizatory, ale cóż, to nie jest auto na trasę. To trzeba jasno powiedzieć i trzeba wiedzieć, do czego to auto jest i przez pryzmat tego zastosowania go oceniać.
Tak. Ale ma potężny schowek.
No, tu by można schować prawie skrzynkę.
Coś dużego. Tak.
Nie będę mówił czego, bo YouTube nie lubi.
Zjechaliśmy już z ekspresówki, jak tam twoje zużycie? No to...
13,8 kWh.
Ale za ciężarówką jechałeś.
Tak, kawałek jechałem za ciężarówką, przyznaję się bez bicia, ale w sumie przy takim samochodzie to nie jest nic
Pozwól, że ja sprawdzę sobie to, co mówiłeś o tym wspomaganiu.
strasznego. Nie, musiałby szybciej kręcić.
Ale czuć tu, o.
Jak tak mocno chcesz szybko kręcić, to przestaje działać wspomaganie, nie?
Jak to musi wyglądać? <laughs>
<laughs> <laughs> Co oni tam trenują?
Siedzi dwóch kolesi, jeszcze tu dwie kamery. Ale muszę powiedzieć, że ja chyba to nawet mówiłem kiedyś w recenzji Dacii, że tak samo ludzie zwracają uwagę na ten samochód, jakbym podjechał Teslą.
Tak.
Dokładnie jak na stację podjechaliśmy przed chwilą, to tam nie wiem, czy widziałeś, ale tam pięciu chłopaków sobie siedziało.
Co to jest?
To wszyscy patrzyli, nie? Co to jest? No może nie co to jest, ale co my robimy, nie?
Budzi zainteresowanie. <laughs>
<laughs> Dobra, teraz przetestujemy, jak działa tutaj auto hold. Wystarczy się zatrzymać.
Więc tak, ja się zatrzymuję. Daniel zaciągnął.
A ja teraz jestem czujny i sprawdzam, kiedy odpuścić. Teraz Michał robi przyspieszenie.
Gotowi? Do startu?
Patrz, Renault Clio, które obok nas stało, szło z nami łeb w łeb, dopóki nie skręciło.
Ale popatrz teraz w lusterka. Wszyscy zostali.
No tak. Wszyscy zostali.
Oni dopiero przejeżdżają skrzyżowanie, a my jesteśmy 100 metrów dalej. Więc nawet taka Dacia daje radę.
Do miasta, no spoko, nie? To ile 19 sekund do setki? Jakie są twoje odczucia po takiej przejażdżce?
Nie, ja to auto uważam, że do miasta to jest naprawdę super auto. Ono mnie mile zaskoczyło, jak pierwszy raz nim jeździłem.
Mhm.
I dzisiaj mam te same odczucia. Jestem mile zaskoczony.
Tylko szkoda, że ta cena poszła w górę, nie? Bo tak jak rozmawialiśmy, poprzednia cena byłaby bardziej adekwatna do tego samochodu.
Tak, tak, dokładnie.
Dzisiejsza cena i tak nie jest zła, no ale kiedyś z dofinansowaniem można było zejść do 60 czy tam do 50, nie?
Nawet do 50 tysięcy.
Ktoś mógł skorzystać sobie z pełnego dofinansowania.
Mhm.
I to naprawdę za 50 tysięcy za taki samochód to była dobra cena z dofinansowaniem. Dzisiaj już jest drożej, bo dzisiaj zejdziemy do chyba 70, nie? Jakoś.
Coś takiego, bo koło stówki chyba się zaczyna dzisiaj to auto, niestety.
Tak. Dojechaliśmy już z powrotem i jak tam nam zeszła bateria? Czekaj, chyba trzeba zapłon włączyć.
Pokazuję 60%, że mamy.
60%, a zużycie 13 kWh.
Całkiem rozsądne. Jeszcze 128 km mamy zasięgu.
No to realnie 200 km przy takiej pogodzie jak dzisiaj, a dzisiaj mamy, nie wiem ile jest, 20 stopni chyba jest, to bylibyśmy w stanie zrobić.
Do zrobienia. Mhm.
Naprawdę nie odczuwa się tego, tylko odczujemy to na stacji ładowania, gdy już faktycznie nam się prąd skończy i będzie trzeba się podładować. Michał, to była niezwykła przyjemność jechać z tobą tym pięknym samochodem i dziękuję bardzo.
Mi również.
Zapraszam jeszcze raz do oglądania Michała kanału i do filmu ze mną u Michała na kanale i szerokiej drogi do Krakowa.
Dziękuję, do zobaczenia. Cześć.
Cześć, na razie.